Kira, chodź. Torcio jest. No, Torcio. Tak. Super. Elo. Eluniu. Elko nie chce. Trzymaj ją. Czekaj, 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 poczekaj. Poczekaj. No. Tak. No. Dobra, trzymaj ją. Ja sobie pogłaszczę Tora. Tylko, tylko tu złap, żeby nie wpadła. Elcio. Cześć, kochanie. Zobacz, co ty za wariatka jest. Co to za wariatka tu jest? Tak? No. No daj jej trochę podejść, jak on, jak on wącha, tylko delikatnie. Tak. Dobry koń. Delikatnie, delikatnie daj jej. Tak. Dobry konik. Super. <laughs> Się zląkł. No tak, tak. <laughs>